Ziemaneska, witam was w Igrzyskach Śmierci! Ponieważ zabijania simów nigdy za wiele. I z ostatnim losowaniem sezonu kwitnących wzgórz mamy... Niestety nie. Ja wiem, że pewnie wielu z was czekało, ale 10 z powodu pewnych specjalnych wymagań nam nie odpowiada, ale 8 już jak najbardziej. Wyzwanie chorobowe, a tutaj zostawiam notkę, chociaż obawiam się, że może skończyć się tak świetnie jak nie o suchym pysku, ale zobaczymy, zobaczymy. I wyzwanie chorobowe. Posażenie lodówka, dwa blaty, zlew, prysznic, toaleta, wiszący telewizor, rozkładany fotel, śmieci osiedlowego życia, ponieważ nie przechowuje śmieci. Max Motive standardowo. Wszyscy muszą być zarażeni wybraną chorobą, w moim wypadku to jest Infulenza. Zwyczajnie flu. Codziennie się mówię, rzeczywiście nie umrzeć z głodu albo z powodu choroby. Testem odnośnie głodu, co generalnie lecimy. Wszyscy są już zarażeni, zresetowani, przeniesieni i tak dalej, ale jeszcze laguje potężne lagozaury. Ale to powiem wam, że to już jest generalnie norma. Ja spędziłam chyba 40 minut budując te pokoje, bo właśnie tak cudownie gra działa <laughs> po prostu. Przy takiej ilości obiektów, ścian i wszystkiego innego. Cóż za jakość.
2 hours later.
Gra się chyba już trochę przemieliła, bo... <laughs> O nie, akurat się przyciągnął. Nie, już jest lepiej, już jest definitywnie lepiej. Chyba po prostu musieli przeżyć tę życiową tragedię, że się jeszcze nie uwolnili. Już jest git, już jest git.
A few moments later.
Czy wy jesteście naprawdę chorzy? Bo zaczynam mieć wątpliwości, bo nie widzę, żeby ktoś się smarkał. No to zostaje mi chyba po prostu czekać. Och, czyli wcale nie to, co robię za każdym razem, jak nagrywam tę serię. Och, jakaż ja muszę być zajęta i cały czas mieć cięty dowcip, żeby to wszystko się kleiło. <laughs> Tymczasem 20 minut nagrania z kompletnym milczeniem. Am I a joke to you?
Later.
Miałam powiedzieć, że jak na razie nie dostrzegam, żeby nikt kaszlał albo kicham, ale to wtedy okłamałabym was mówiąc, że patrzę i że wcale nie gram w Seven Deadly Sins na telefonie i wcale nie czekam, aż po prostu będziemy bardziej w terytoriach życiowego zagrożenia, jakim potrzeby zaczną spadać. Nie, nie, totalnie. Ja jestem cały czas z wami, cały czas obecna. 100 pro, 200 pro. Magik Pro. Wiem, że zrozumie ten cała jedna osoba. <laughs> Ty, a jak ci zrobię na przykład cold? Czy coś zmieni w twoim życiu szanownym? No jest przeziębiona. Jak ci teraz zrobię get the flu, znika. Jak jej znowu zrobię get the cold, znika. Niestety będziesz miała teraz dwie choroby, bo nie chcę cię wyzdrowić i znowu zachorować, bo wtedy będziesz mniej chora, ale nie w sensie mniej chora niż byłaś, zanim cię wzięłam za królika doświadczalnego, ale że będziesz o krócej chora, co może się przełożyć na twoje szanse. W sumie tak samo jak podwójna choroba, ale wierzę w ciebie, wierzę w ciebie. Ustalmy tak, jeśli umrze... <laughs> Jeśli umrze, damy jej dodatkową <laughs> szansę, damy jej redemption, bo ma po prostu <laughs> utrudnione życie. A chcę oto ma ani chwili wytchnienia, kiedy ja jestem w pobliżu. Maksym, ty sałatkarzu.
One pair of pants later.
<gasps> Ktoś umarł? Ktoś umarł? Nie. Chyba tylko się portrety zmieniła. A że, tak jak mówiłam, wcale nie gram w jakąś inną grę z boku i jestem totalnie skupiona, to wcale jak zobaczyłam ruch, wcale się nie speniałam, że już się coś stało. Nie, nie, nie. All good in the hood. Chyba że ktoś umarł wcześniej i nawet nie zwróciłam uwagi. Nie, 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 wszystko się zgadza, wszyscy są na miejscu. Jeszcze. Niestety. O, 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 o! Nie, dobra, jednak wszystko działa. Dowód życia, znaczy może sun nie życia, ale dowód kaszlu, jesteśmy na miejscu. Czyli działa, czyli działa. Oni po prostu się ze mną drażnią, dlatego tak rzadko kaszlą. Po prostu taka, wiecie, bunt na pokładzie, nie? Może jak <clears throat> zauważysz, że nie kaszlemy, to zmienię wyzwanie, <clears throat> albo wszystkim odpuści. Nie, nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. Nikt nie pytał, Teodor. Laska, gdzie jest twój kryształek? Twój kryształ... Tu jest. <laughs> Miałam takie, nie widzę, gdzie jest mój sim oznaczony, ale patrz, tutaj to powinna być ona, a skubana po prostu się chowa. Że mnie nie zauważyła, że myślała, że coś się nie tak z grą i może coś recytowała o tym. Mówię, dzisiaj simowie są bardzo przeciwko mnie. Próbują mnie oszukać, ale ja się nie dam tak łatwo. Moje IQ może nie być wyższe niż ośmiolatek, ale nie dam się tak łatwo porobić.
3 days later.
Piotrek też robi sałatkę. Używa pewnie wegety. Nie wiem, czemu to powiedziałam, tak jakoś se pomyślałam. W sumie głodna jestem. Nie na sałatkę, ani też nie na wegetę. <laughs> Nie jadłabym samych przypraw, ale w sumie zjadłabym coś.
1 week later.
Staruchy jak zwykle żyją pełnią życia, naprawdę pozazdrościć. Ja wiem, że to pewnie będzie w każdym odcinku, ale za każdym <laughs> razem. Staruchy po prostu tak naprawdę przesypiają te sytuacje. Jest dobrze, posiedzą w fotelu, ściemną się, nie wiem, obejrzą kanał o gotowaniu. Jest git, jest git, życie jest piękne, bailando. Adios, adios, en silencio loco, czy jak to tam szły te słowa.
A few moments later.
Tu i go a la fiesta. Du, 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 du. Kiedy bailando wchodzi za mocno.
What?
Jadka. Tam ci jeszcze, wiecie, przeciesku, haha, ha. To mi się zawsze <laughs> kojarzy porównanie tych dwóch bijatyk, jak kojarzycie pewnie z Shrek trójka, jak są te siostry Kopciuszka, nieco jedna tak jedną tam pod koniec filmu tak lekko w brodę zaczęła pięścią, a drugą i to <laughs> To jest to.
Okay.
No, już widzę, jak idziecie. Piękne macie marzenia. <laughs> Czy wy w ogóle jest... Ja zaczynam naprawdę wątpić. Dora, are you sick? Oprócz tego, że in the head to na pewno. Are you sick? No i zrobię ci przykro, przepraszam, Dora. Mówię, Dora oprócz towarzystwa żyje pełnią życia. Typowo. Bećka pewnie to samo. No jedna i druga, wszystko w porządku tak naprawdę. Reszta to ma jakieś problemy z głodem, kurde, jeszcze didn't figure out the life, a baby tam elu. Ale jakby dzierżą wiedzę tylko dla siebie, reszcie się należy, one wiadomo muszą iść do finału. Autentycznie ja coś podejrzewam, że w finale są same stare baby i nie będę wcale narzekać. To będzie festiwal dla moich gilfowskich oczu.
One operation later.
O, wzięłam kolejny kaszelek, dobrze. To jakby nadzieja odzyskana, jestem znów <laughs> przepełniona determinacją, let's go! Robię przegląd życia emeryt. O, pierwszy emeryt, który coś odstaje. Musi zginąć. Psuje im średnią, psuje im reputację. <laughs> Psuje statystyki. Zaczynamy już wchodzić w te takie mniej bezpieczne terytoria, ale dalej jeszcze nie widziałam, żeby ktoś kaszlał na tyle duży, żeby mu wywalało interakcję, bo to dopiero wtedy może tak naprawdę stwierdzić, że pojawia się problem. Nie wiem, czy ona nie zginie, patrz, o nie, nieważne, może przejść jednak Simsy 2 to Simsy 2, bo już myślałam, że ten królik ją zblokuje i mówię, będzie <laughs> przyczyną jej śmierci, ale wiecie, hej, przynajmniej rośnie jej towarzystwo. Najwyraźniej głód nie może, ale to tak jakby coś za coś, nie? Nie możemy mieć wszystkiego, inaczej życie by było za proste. Jak na razie musiałaby w ogóle móc zjeść, ale coś ją blokuje. W sensie, gdyby nie mogła jeść, to byłby komunikat i w ogóle ona po prostu otwiera i jest takie, jednak nie, jednak nie, ja tak nie umieram z głodu, zmieniłam zdanie. I nowy jej przeleciał, Jezu. Ty jesz te króliki, żeby przetrwać? Czy on zmienił kolor, nim się pojawił i znowu... Ty piaro, przestań żreć te króliki! Stop! Szkoda, że głód nie może zacząć rosnąć, <laughs> przez to, że wiecie, po prostu otwiera pyski. Dobra woda. Podoba mi się to, jak w takich sobie właśnie wskakujemy, że typu, no kurde, no traci entuzjazm wobec muzyki i tańca. Ja mam takie, serio, to jest to, czym się przejmujesz najbardziej w tym momencie, <laughs> że twoja pasja do tańca umiera. Bardziej bym się przejmowała tym, że twoje życie umiera, albo twoja żona, albo twoje dzieci, ale nie. Pasja moją pasją. <laughs> Rodzina to tylko hobby.
3 days later.
Śpi z otwartymi oczami, ona już wie, że koniec jest bliski, więc chce przez ostatnie chwile podziwiać piękno tego świata. A teraz opróżnia pęcherz, żeby mieć więcej miejsca na jedzenie, jak już się pewnie ostatecznie w ostatniej chwili zdecyduje zjeść, żeby zranić mnie i moje oczekiwania.
Later.
No nie. Nie wierzę. Nie wierzę, że ty mi to robisz. Miałam powiedzieć, że życzę jej wiadomo czego, ale patrząc, że się właśnie wywinęła, no to właśnie to mogą być już chyba tylko pobożne życzenia, ale ja cię nienawidzę dopiero. To znowu się oddalamy w takim razie, patrząc na wszystkich i czekamy, no. Co lepszego jest do roboty, znaczy oprócz tego, że granie na telefonie w Seven Deadly Sins. <laughs> <laughs> Jak coś nie, to nie jest w żaden sposób sponsorowane. Nie to co Instant Gaming. <laughs> Dzisiaj bez tematu, bez specjalnych poleceń, po prostu kilka tytułów, które ja sama uważam za super, ponieważ w nie grałam, bądź oglądałam, jak ludzie grają i mam takie oh my god. Mamy Curse of the Dead God, 6 zł, rewelacyjna cena za rewelacyjną grę. Graficznie bardzo w stylu Darkest Dungeon, przynajmniej takie jest moje odczucie, bardzo przypominające Hadesa, także best of both worlds bym powiedziała. Chociaż jak wiem, ja jestem bardziej turówkowa, więc Darkest Dungeon już było idealne. Worms World Party Remastered za 4 z groszami, co jest też oczywiście świetne, ponieważ wszystkie gry Wormsów praktycznie są świetne. <laughs> Także nostalgia za takie pieniądze to jest rewelka. Volitare Vegan Vampire za 18 zł za naprawdę interesującą gierkę. Jakby jestem generalnie fanem raczej indyków niżeli AAA Games i to jest naprawdę super. Ma taki Don't Starve'owy vibe mocno. No i Slime Rancher uważam, że 20 parę złotych to jest w porządku cena. Zwłaszcza jak wspominam, że w momencie wyjścia ja kupiłam dosłownie pierwszego dnia za pełną cenę i myśleć, ile mogłabym zaoszczędzić, to naprawdę ta <laughs> cena wydaje mi się mega atrakcyjna. Jeśli któraś z tych ofert Was zainteresowała, bądź chcecie przejrzeć sami, co Instant Gaming ma do zaoferowania, link będzie w opisie, a my wracamy oczekiwać w końcu jakichś ofiar. Aha, zmywara przyszła. I nie, że zmywarę, że przyszła do mnie jakaś kobieta, autentycznie będę miała pierwszy raz od około 6 lat w domu zmywarkę.
Later.
Bum, skarbie! I wszyscy żyją. God damn it. Już myślałam, że będzie taki, wiecie, dramatic. Ja wracam, brakuje ludzi, trzeba zatrzymywać nagranie, gotta review the footage, ale w ogóle... Czemu jest 21? Jest... <laughs> W tej prędkości po prostu gra nie wyrabiła. Na zakręcie się wytegowała. O, shit, ona przyszła zmieniać porę dnia, goddammit!
Dobra, Mike, podaj pędzelek, podaj farbę! Mike! Mike, on nadchodzi!
Jeśli nic nie wyskoczyło w czasie, kiedy nie byłam, to mamy pierwszą ozdrowiałą. O ile Róża nie umrze z głodu, to można powiedzieć, że jest już bezpieczna. Gra złoty bilet, Willy Wonka style. O, Józek kolejny, gdzie mąż tam i żona, czy jakoś tak. O, ten to się zaraz dorobi zatrucia pokarmowego jak nic. Świetnie, świetnie, Donald. Patrycha też widzę zdrowa. Nice, nice, nice. Guys, guys, guys. <laughs> Gienek, okej. Nie taki był plan. Katarzyna, Basia, super, ale co z Dorą? Czy to znaczy, że Dora jest dalej chora? Dora, Dora na łeb chora? Dora, Dora nas na chora? Dora, Dora sercem mego potwora? <laughs> Nie wiem.
One pair of pants later.
Patrzę, kto jeszcze oprócz Maksyma jest w jakimś takim mega tragicznym stanie. Widzę Piotr podobnie, ale nie aż tak. Aleksandra Gienek, ale on jest jeszcze mega śpiący. Tamten to chociaż odsypia. To jest szansa, że się podzieli, a tutaj jest jeszcze do tego widzę załamka psychiczna, także...
O nie, chyba będziemy się żegnać. O nie, jakże mi przykro, łopato. Mysta, łopatesta, bez atesta. Ale dobra, byliśmy na Gienozefie. Jest Patrycha też dosyć low, low, low. O, donica, na wszelki wypadek dam restocka. Just in case, żeby się tutaj nikt nie przyczepił. A reszta chyba już całkiem decent. O! To jeszcze bardzo słabo. Coś, żeby nie było, zrobić nawet jeszcze raz przy was, przy bardzo restokuję mu lodówkę. Też just in case, ale on jest nieprzejęty. On już przeżył, co miał. Czemu zawsze mi się to dzieje? Za każdym <laughs> razem.
A few moments later.
Ej, nie no, tak naprawdę to nic, absolutnie nic. Ja, mój Boże, dalej jest w tym tragicznym stanie. Ja po prostu czekam, ja czekam.
3 days later.
Jeny, no co za prowokatorzy, po prostu tak czerwoni są, że aż mnie trzepie. O, ale on to już ma full. Full, nikt chyba nie ma, bo Piotr nie ma, Ksandra nie ma, on nie ma, bo jest frajerem. On też nie, brakuje, ale Gienosław już jest too far gone, tak myślę. Ja myślałam, że od razu mam tylko, dobra, to ja wstaję to. Myślę, że będziemy musieli myśleć o tym, co tłumaczyłam przy tak z pierwszych wyzwaniach. System jest tak, że oni powinni umrzeć, ale nie umierają, bo reasons, I guess. Bo jakby gra, mimo że on jest na zero przez tyle czasu, traktuje to jeszcze jako taka deska ratunku, no ale też bez przesady, bez przesady. Genuś, dawaj, ja nagrywam ponad godzinę, ja mam montaż do zrobienia. Genuś, nie bądź taki. Pomóż. Pomóż kumpelowi out. Damy jeszcze trochę szans. Bo nie chcę potem słyszeć, że o mój Boże, no on to by nie umarł, gdyby nie ziemniak. O! Ej, ktoś umarł i to nie jest Gienek. Max Motives? Głodu? Z głodu. Z głodu. No i padł. On nawet nie był taki czerwony, dlatego ja go nawet nie obserwowałam. Ej, Tomek! What are you doing, Tomek? Psujesz mi content! Ja tutaj, wiecie, kibicuję, wręcz będzie potem, że się pastwi nad jakimś niewinnym człowiekiem. Ale to jest akurat głupie. Chciałabym być różny, bo on nie był tak czerwony, no! No tak jak myślałam, zaraz śnieg i tyle będzie. W każdym razie. To są wszyscy, którzy pozostali. Najwięcej casualties poniosła oczywiście rodzina Otomana, która straciła dwóch członków, pozostali stracili jednego, bo mamy jeden z sęków, jeden z łopatek i nie pamiętam.
Autentycznie nie pamiętam, dosłownie przed sekundą patrzyłam, co... O, Marcin, tak, Andrzej Marcin, Andrzeja nie ma, no jeden z Andrzejów. Jeden z Marcinów. <laughs> A skoro kończymy Kwitnące Wzgórza, myślę, że teraz pora na jakiś krótki i prosty <laughs> sezon, ponieważ naprawdę... Ale piękne, solidne 20 FPS-ów. Dobra, 10. Dobra, 5. Dobra, 2. Generalnie, gdybyśmy mieli iść kolejnością poprawną, to już żeśmy to zmaścili, znaczy ja zmaściłam, <laughs> bo na studiach powinno być pierwsze, a nie graliśmy premade'owymi studentami jeszcze. Po własnym biznesie powinny być zwierzaki, a nie 4 pory roku, ale tam są raptem dwie rodziny, także... I teraz po 4 porach roku powinny być podróże, po czym dopiero czas wolny i osiedlowe życie. Myślę, że w ramach ułatwienia sobie życia, <laughs> żeby zrobić teraz po prostu coś luźniejszego, z mniejszą ilością simów, z mniejszą ilością lagów, zrobimy sobie najpierw podróże, czyli to będą całe 2 odcinki, bo są tam tylko 3 simowie w premade'zie. <laughs> Rodzina podróżnik, zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko. Potem zrobimy zwierzaki, czyli rodzina Klim i rodzina, nie wiem, czy mam ochotę mówić kotek, jeśli to nie kotek, to nie mam pojęcia, jak się nazywają, ale chodzi o te dwie rodziny, które są w skrzyni z domem. Oni już będą mieli wyłonionego zwycięzcę z ich sektora po jednym sezonie, a studentów myślę zrobimy sobie na sam sam koniec, po czasie wolnym i po osiedlowym życiu, bo studentów chciałabym ograć wszystkich premade'owych, czyli tych, którzy mieszkają już, bądź są w skrzyni i być może for shits and giggles, bo zakładam, że do tego czasu pewnie będą wakacje, do tego dojdę i będę miała mnóstwo wolnego czasu, więc bym sobie po prostu podzieliła każdą akademię na oddzielny sezon, bo mogę, albo nie wiem, albo połączę, nie wiem, dajcie znać, co by dla was było ciekawsze. Ja mam dziękuję, że znacie ten deal. Dziękuję moim chorobie się nie dającym, FPS-ów dużo w Simsach posiadającym, życiowo sobie radzącym i wcale mnie nie wkurzającym, <laughs> wspierającym. I do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>